Wydział Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Policach planuje uruchomienie internetowego umawiania wizyt. Obecnie interesanci mogą załatwiać sprawy bezpośrednio w urzędzie bez wcześniejszego umawiania. 1 czerwca Wydział Komunikacji i Transportu Starostwa Powiatowego w Policach wznowił bezpośrednią obsługę interesantów. W pomieszczeniu może przebywać jednocześnie 6 osób, pozostałe muszą czekać poza urzędem.
Jedno okienko pozostawiliśmy dla osób chętnych, jeżeli chcą umówić termin wizyty. Terminy w tym momencie mamy około 3 tygodnie oczekiwania, końcówkę lipca teraz w tym momencie zapełniamy. I kiedy nam się ten lipiec wypełni całkowicie, na chwilę będziemy musieli przerwać umawianie wizyt, bo chcemy ruszyć już z internetową możliwością umawiania wizyt, bo do tej pory była to tylko możliwość telefoniczna.
Zgodnie z przepisami rejestracja pojazdu odbywa się ze względu na miejsce zamieszkania jego właściciela, a nie adres zameldowania. Jeśli właściciel auta nie ma stałego adresu na terenie powiatu, musi wypełnić oświadczenie o miejscu zamieszkania.
Do tego oświadczenia musi dołączyć jakiś inny dokument, który będzie potwierdzał to, że on na terenie powiatu faktycznie zamieszkuje. Może być to meldunek czasowy, może być umowa najmu, może być oświadczenie właściciela mieszkania, że taka osoba u niego zamieszkuje.
W ubiegłym roku zostały wprowadzone kary za niezgłoszenie w terminie 30 dni transakcji kupna lub sprzedaży pojazdu zarejestrowanego w kraju. Pojazdy sprowadzone z zagranicy również muszą być zgłoszone w ciągu 30 dni.
Może zdarzyć się sytuacja, że komis sprowadził pojazd na przykład 29 dni temu i takiemu nabywcy pozostaje jeden dzień, żeby pojazd zarejestrować, tak żeby nie podlegać tej karze. Kary są zdefiniowane od 200 do 1000 zł i to organ, który nakłada karę, ustala jej wysokość i bierzemy tutaj pod uwagę ilość przekroczonych dni, bierzemy pod uwagę powtarzalność tych przekroczeń, no i bierzemy pod uwagę ewentualnie uzyskane korzyści z niedopełnienia obowiązku finansowe.
Został zniesiony obowiązek wymiany dowodu rejestracyjnego, jeżeli brakuje w nim miejsca na kolejne pieczątki z przeglądów technicznych. Ten obowiązek pozostał dla tych, którzy poruszają się poza granicami Polski. Właściciele hulajnóg elektrycznych nie muszą rejestrować swych pojazdów. Od 1 lipca już nie tylko kierowcy samochodów osobowych, ale również pojazdów ciężarowych i specjalnych do 3,5 tony muszą uzyskać zaświadczenia z Urzędu Celno-Skarbowego dotyczącego akcyzy. Na terenie starostwa powiatowego są przyjmowane tylko transakcje bezgotówkowe.